Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w Minecrafta po raz kolejny i dzisiaj wybudujemy sobie straż pożarną, dokładnie ochotniczą straż pożarną, czyli OSP. Właśnie będzie to tutaj. Postanowiłem, no właśnie tutaj było koło poczty. No i ostatnio w sumie też zbudowaliśmy przychodnie raczej, z weterynarzem oraz lekarzem. A więc, dobra. W ogóle już wróciłem z wyjazdu, co wam mówiłem, co byłem w tym Jeruzalach, mrozach i nie mrozach. Ale dobra, mniejsza z tym. Dzisiaj budujemy po prostu straż pożarną. OSP. Myślę, że tutaj zrobimy sobie na dwa takie garaże jakby. Zrobimy to, nie wiem dlaczego w sumie, albo zróbmy takie czerwone. Jak po prostu jest straż. Tutaj będzie takie coś. Tylko zrobimy, musimy zrobić, o, takie. Dobra, tutaj zrobimy pierwsze takie. Tutaj zrobimy, ok, drugie takie. Ok. I tutaj sobie zbudujemy tak. Tutaj ok, ok. Tu. I teraz zrobimy tak, że będzie musiał tutaj skręcić. Czyli on oraz wyjeżdża, skręca tu i już jedzie po drogach. Jak się gdzieś paliło. No ale zazwyczaj jak będzie mały pożar, to pewnie z tej będą puszczać te radiowozy, ale to już nie, mnie to nie obchodzi, jak oni to będą puszczać. Myślę, że takie o, wystarczy. Też pamiętajmy, że ona nie musi być aż tak duża, bo to jest, pamiętajmy, miasto, no może do 2000 mieszkańców. Na razie. No dopiero później jak będzie takie, wiecie, większe, no to dopiero wtedy może zrobimy, nie wiem, jak będzie miało tak z 5000, trochę większą tą straż pożarną, ale na razie nie trzeba. A więc dobra. Tutaj zrobimy, o, tak, takie coś, myślę. Pamiętacie, jak wyglądała straż pożarna w Kacprowicach oraz Mikiewicach? No, ta będzie inna, bo tam była, co z tego pamiętam, z czego pamiętam, na pewno w Mikiewicach była żółta i chyba w Kacprowicach też była żółta. Tu będzie czerwona i trochę, wiadomo, mniejsza. No, Mikiwice z Kacprowicami mieli o wiele, wiele więcej tych mieszkańców. No, a tutaj jest o wiele mniej. A więc dobra. Też jak chcecie w ogóle więcej Minecrafta, więcej budowania w Minecraft, no to możecie kliknąć łapkę w górę.
Lub zasubskrybować kanał, bo lecimy po 1000 subskrypcji. A więc dobra. Dobra, tutaj zrobię garaż. To będzie tylko z remisami, z tymi, z samochodami tymi. Ale tutaj gdzieś zrobimy jeszcze drzwi do reszty, oczywiście straży pożarnej, bo to samo to nie może być. Musi być punkt obserwacyjny, myślę, że bym zrobił, z którym patrzą, czy gdzieś się pali w pobliżu. Wiadomo, nie zobaczą całego miasta, ale trochę zobaczą. No, więc trochę trzeba tu jeszcze porobić. Dobra. Tutaj jak będzie te wiadomo konie, bo tu u nas są konie, to tutaj myślę, że zrobimy takie miejsce. W ogóle też musimy zrobić szatnię, więc właśnie bym tu zrobił taką szatnię, w którym, wiecie, strażacy się przebierają, jak idzie pożar. Jak jadą na pożar i idzie pożar, nie? Jak mi się dzisiaj język plącze. W ogóle, kiedy był ostatni odcinek, w którym mi się język nie plątaj? Nie plą. No widzicie. Nie? Kiedy? Z tydzień temu? Dobra. Tutaj bym zrobił takie od razu. Tutaj się wchodzi na tą szatnię. A tutaj bym zrobił takie pyk. Schody. Okej. Okej. Dobra, dotąd. Gdzie? Dobra, inaczej. Nie będzie schodów, będzie drabina. No i będzie chyba najprościej, najłatwiej. Tylko drabina musi być długa, bo jak wiecie, tu jest... Albo nie, zrobimy tutaj po prostu drabinę i będzie, nie? Więc dobra, ale na początku, zanim to, to bym chyba zrobił tu jeszcze... Zrobiłbym tu jeszcze... Te... No, beton bym tu wylał. O, beton, jak to my mówimy. Tutaj wszędzie. Tu. Okej. Dobra, myślę, że taki będzie. Teraz trzeba to tylko trochę dać na trochę wyżej. Nie będą tu raczej skakać, więc bym nie robił jakiegoś bardzo wysokiego, jak to robiliśmy w przedszkolu, bo tam, nie wiem, tak mi się kojarzy, że w przedszkolu lubią skakać sobie bez powodu. Więc dlatego to robiłem, ale tutaj nie robimy tego. A więc, dobra. Tutaj pyk, pyk. No i teraz zrobiłbym tu jeszcze trochę szyb, żeby nie było tak ciemno.
Oraz tutaj bym zrobił jakąś szybę, bo na razie jeszcze nie ma dachu, ale już właśnie teraz będziemy go robić. Myślę, że taki tutaj zrobimy przez to, że są tu samochody, te takie radiowozy. Nie no, radiowóz? No dobra, powiedzmy. No i to wszystko tutaj będzie, no to trochę zrobię to wyższe. No ale tutaj też musimy napisać oczywiście OSP, nie będziemy pisać OSP Kacprowice. No tak, to też jest Kacprowice ogólnie. Nowe Kacprowice to są, nie? Tylko po prostu napiszemy OSP. Dobra. Teraz bym zrobił jeszcze po pochodnie. Jakby była jakaś akcja w nocy, to się widzieli, co robią w ogóle. Okej, tutaj zrobione i tutaj też. Szyba czy szkło? Dobra, szyba, bo to tam byle żeby nie było tego pustki w tych oknach. Żeby to w ogóle było okno. A więc, dobra. Nie, dzisiaj mi się taki język plącze. I tak, że sobie przypomniałem, bo teraz dopiero o 12 sobie przypomniałem, że miałem odcinek dzisiaj nagrać. Nie. Dobra, co ja mogę zrobić w szatni? To jak to się nazywa? Tutaj jakieś z tymi strojami będą mieć. I chyba wystarczy, dobra. O. Albo zrobimy te. Jak to się nazywa? Ja nie wiem, gdzie ja to znajdę, ale jakoś znajdę. Takie wieszaki. Gdzie to było? <clears throat> Tutaj chyba było. To nie? Nie ma tu? Nie ma. O, tutaj chyba będzie. Tak, tutaj będzie. O, jest stojak. I na tym stojaku zrobimy jakąś tam sobie po prostu. Trzeba, bo to jak tu miało to być, no to zrobimy, o, tak. Dobra, tu robimy jeszcze stojaki. I teraz zrobimy zbroję. Zbroja. I ja bym zrobił taką zbroję, żeby nie zbankrutować na diamentowej, ale żeby była w miarę mocna. Więc dobra, robimy głowy. Teraz to. I tak będziemy ubierać. No i będą sobie ściągać z tych stojaków na siebie i będą jechać już ubrani. Oki. Tego chyba mi się wydaje, że nie było na straży pożarnej w dawnych Kacprowicach i w Mikiewicach. Więc no, więc nowość. Drabina. Sobie stawiamy też to wywalę, żeby mieć trochę miejsca. Dobra, drabina. Robiona.
I tutaj zrobię wieżę obserwacyjną. Wystarczy, bo to tylko tak na okolicy, jakby się przedszkole paliło, nie wiem, stokrotka, czy jakieś tamte budynki, żeby to było widać. Wiadomo, też nie będą oni szukać i czekać, no. Tylko dopiero jak dostaną powiadomienie, przyjadą. Chyba że akurat będą na straży, no to sobie popatrzą chwilkę, nie? Dobra. Tutaj musi być szkło. Tak mi się wydaje, że szkło będzie to najlepsze, żeby to zrobić. Ok. Pyk, pyk, pyk. Takie podwójne. O, zrobimy. I teraz to zawalamy. Tym. <clears throat> Dobra. Oki. Ja pierdzielę. Dobra. I tutaj, no to dobra, tu będą miecze. No i mogą sobie tutaj już obserwować. W ogóle przyszła noc. Nadeszła. Dobra, ja zrobię tak. Jak to się nazywa? Jajo przyzywające konia. Konia! I zrobimy konie dwa. I musimy zrobić jeszcze płot. Płot, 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 płot. Tutaj zrobimy płotki. Dwa. No albo zrobimy takie o, jeszcze. Dobra. Smycz. Smycz? To się nazywało, czy jak? Ja piernie. Ja pierdzielę, nie mogę, nie mogę wytrzymać z tą gierką. Smyczy tu nie ma. Chyba że ja źle napisałem, nie? No to jest bardzo prawdopodobne, jak nie wyszukało, nie? Ja nie mogę, no żeby No, jak to może się nazywać? Smycz. Ja nie mogę, nie? Jak może się nazywać smycz inaczej? Wstążka jeszcze się niech nazwie. Nie? No nie, no tutaj nie będzie. Tu powinno być, nie, nie ma. Teraz też. Widzowie! Znalazłem. Linia! Noż! Nie, ta gra doprowadzi do szału, kurde. Smycz nazwać linią, to tylko ta gra umie nazwać, nie? Linia to jest prosta linia po prostu, o, wiecie, jak linijka. Nie no, linijka to nie jest. Ale, noż odsuń się, kocie, no. No bo jesteś takim ciulem, że cię kotem nazwałem. Psem powinienem cię No dobra, przykleił się. Dobra. Ty się odsuń.
Tyszę też. Tutaj. Dobra, o, aż rozpadał deszcz, nie? Bo już nie mogę wytrzymać, nie? No i tyle, co chciałem zrobić, nie? I tyle, co chciałem zrobić, widzowie. Tylko ta linia pieprzona, nie? Dobra, widzowie, myślę, że wam się film spodobał. Jeżeli tak, no to kliknijcie łapkę w górę. Nara.